Krzysztof Budka, Forum Polskiej Gospodarki. Dzień dobry, witamy z Impact dwadzieścia trzy w Poznaniu. Moim gościem pan Błażej Szczecki, wiceprezes Banku Pekao S A. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie prezesie, transformacja cyfrowa to z jednej strony wyzwanie, ale z drugiej też ogromna szansa na poprawę innowacyjności i konkurencyjności polskiej gospodarki. Jak ją efektownie przeprowadzić?
Rozpocząłbym od odważnego celu. Chodzi o to, żeby ustawić aspiracje po to, żeby zmierzać do, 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 do mety. To tak jak jazda na motocyklu, ona musi prowadzić, tam gdzie się patrzy, tam się dojedzie. I tak samo działa e, zarządzanie ludźmi, czyli ustawienie odważnego celu i celowałbym w tym e, kierunku, aby znaleźć się wśród liderów światowych, na przykład wśród dziesięciu najlepszych banków w zakresie bankowości mobilnej. Jak to przeprowadzić? Oprócz odważnego celu to potrzebni są ludzie. I tu chodzi o to, żeby zebrać ludzi, którzy mają odpowiednie umiejętności, odpowiednią wiedzę, wyobraźnię, co klient może potrzebować, tak żebyśmy patrzyli nie tylko z punktu widzenia samych technologii, ale żeby patrzeć z punktu widzenia rozwiązania dla klienta i jak to może być wykorzystywane potem w interakcjach z klientem. Trzecia rzecz to jest kapitał. Każda transformacja wymaga określonych środków finansowych, więc potrzebne jest tutaj odpowiednie wsparcie finansowe, tak żeby sfinansować te inwestycje w przyszłość, które one się zwrócą poprzez albo zwiększenie dochodów, albo przez oszczędności. No i na końcu nie możemy zapomnieć właśnie o technologii. Tu potrzebne są e, odpowiednie inwestycje technologiczne w nowe technologie, tak żeby przeskoczyć parę etapów rozwoju i znaleźć się wśród e, takich cyfrowych liderów, no również na skalę globalną.
Jaki wpływ taka transformacja, w ogóle digitalizacja może mieć na rozwój gospodarki, ale wzrost P K B? Czy jesteśmy w stanie już dzisiaj powiedzieć, że to, że to bardzo dynamicznie nam rozwinie się gospodarka właśnie po wprowadzeniu takiej transformacji, po przejściu większych firm i mniejszych właśnie na, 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 na cyfryzację?
Są takie badania firmy doradczej McKinsey, które pokazują, że z perspektywy roku dwa tysiące trzydziestego wpływ takiej agresywnej, aspiracyjnej transformacji w przypadku czy cyfryzacji naszej gospodarki, on może się przyczynić do wzrostu P K B o około osiemdziesiąt miliardów euro. osiemdziesiąt miliardów euro to jest P K B porównywalne z P K B takiej gospodarki jak, jak Bułgaria. Więc widać, że warto ustawić te, te aspiracje na, na wysokim szczeblu i potem konsekwentnie to realizować. I to jest wzrost ponad to, co, co wynika z takiej normalnej trajektorii, czy takiego rozwoju, powiedzmy takiego zwykłego rozwoju biznesu.
Panie prezesie, co dziś Pana zdaniem jest największą barierą, największą przeszkodą dla polskich firm właśnie w tej transformacji cyfrowej? Czy to jest kapitał, finanse, czy to jest kapitał ludzki, czy to są kwestie regulacyjne, czy może jeszcze coś innego?
Przede wszystkim to jest kapitał ludzki. W naszym...
Mentalność?
Nie.
Nie do końca. Umiejętności?
Nie do końca. Umiejętności. Mamy dosyć duży udział inżynierów i specjalistów I T. Ponad pół miliona pracowników to są pracownicy I T, ale jak spojrzeć na to jako procent zatrudnionych w stosunku do pracujących w, w, te, sektorze I C T, czyli I T, to to jest około półtora procenta mniej niż porównywalne gospodarki takie najbardziej zaawansowane. To, to się prze-, przenosi na około sto pięćdziesiąt tysięcy specjalistów technologicznych. I to może być rzecz, która jest trudna dla wielu podmiotów, żeby tych specjalistów zdobyć. Nie tylko specjalistów, którzy w ogóle rozumieją I T, ale w danych nowych technologiach, więc to jest z jednej strony liczba tych specjalistów, z drugiej strony to są, to są umiejętności nowych kompetencji, które trzeba zdobywać. Bo te nowe technologie trochę się różnią od tego, co żeśmy robili dziesięć czy piętnaście lat temu. W tej chwili takie najważniejsze przyszłościowe technologie to jest na przykład chmura publiczna, wykorzystywanie tej, tych technologii chmury publicznej, to jest analityka, zaawansowana analityka danych, czy ostatnio głośne i modne, szeroko omawiane tematy związane ze sztuczną inteligencją. Tu trzeba zbudować know-how, mieć doświadczenie, wiedzieć, jak to wykorzystywać, ale też i, e, e, wiedzieć, jak to potem wykorzystać dla celu takiej transformacji i wykorzystania w interakcjach z klientami.
Z Pana doświadczenia i z Pana punktu widzenia, kto ma w Polsce większe problemy z przejściem na digitalizację, na przejście tej transformacji cyfrowej? Czy to są duże podmioty, duże firmy, koncerny, czy raczej ten sektor mniejszy M S P?
Raczej sektor mniejszy, bo dużym podmiotom jest dużo łatwiej pozyskiwać talenty technologiczne, mają też większe możliwości inwestycyjne, większe własne portfele kapitału, ale też i dostęp do, do, do kapitału w, w przypadku takich inwestycji.
Mimo wszystko.
Więc jeśli chodzi o to, gdzie na przykład odstajemy jako sektor, to to jest raczej sektor M S P niż ten sektor dużych przedsiębiorstw czy sektora bankowego. No ja mam akurat ten komfort, że pracuję w sektorze finansowym i ten sektor jest według badania Deloitte'a czwartym najbardziej dojrzałym cyfrowo sektorem na świecie, więc akurat sektor finansowy jest tutaj w takiej dosyć komfortowej sytuacji, ale nie powinniśmy spoczywać na laurach, powinniśmy się rozwijać. Natomiast pewnie zarówno my, jak i szeroko rozumiany sektor publiczny powinniśmy wspierać nasze firmy M S P po to, żeby one się transformowały, żeby skorzystały z tych dóbr cyfrowej transformacji i, i w ten sposób budowały swoje biznesy i mogły na przykład iść jeszcze bardziej w ekspansję zagraniczną.
Myślę, że to jest jedna z, ro- z ról i narodowych czempionów, i dużych podmiotów, prawda, żeby właśnie wspierać pod tym względem.
A, a, absolutnie. Uzurpujemy sobie taką rolę, traktujemy siebie trochę jako taką tubę, która może być katalizatorem wzrostu M S P. Mamy rozbudowany tutaj pion, który się specjalizuje zarówno w bezpośrednim finansowaniu, ale również we współpracy na przykład z B G K czy P F R-em po to, żeby wspierać rozwój sektora małych i średnich przedsiębiorstw.
Panie prezesie, tak już podsumowując, jak pan by określił, gdzie my dzisiaj, jako nasza gospodarka ogólnie, Pod względem cyfryzacji, pod względem digitalizacji znajdujemy się w porównaniu do gospodarek z naszego regionu, czyli Słowacji, Czech powiedzmy, czy, czy Bułgarii, Rumunii, czy Litwy, Łotwy? Jak, jakby pan nas gdzieś tam umieścił pod tym względem?
Ten obraz nie jest jednoznaczny, bo są obszary typu właśnie liczba inżynierów, gdzie wyglądamy bardzo dobrze. Są inne obszary, na przykład pokrycie pięć G, gdzie musimy to, to, ten obszar rozwijać. Tak samo jak poziom wykorzystania nowej technologii, jakim jest chmura publiczna, tu odstajemy. Natomiast jeśli chodzi o, o, o kapitał, o wykorzystanie aplikacji mobilnych, dostępność internetu, tu jesteśmy absolutnie w czubie i, i możemy być, być z tego dumni.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim i Państwa gościem był pan Błażej Szczecki, wiceprezes Banku Pekao S A. Dziękujemy, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.